Wszystkie nowe osoby zachęcam do wejścia na stronę finansowaedukacja.com, zakładka Discord All-in-One. Będziecie Państwo mieli zarówno dostęp do webinarów, które odbędą się na Discordzie, jak i wszystkich prac, które kiedykolwiek zrobiliśmy. Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj na prostych przykładach, na podstawie tego, co też pisałem wczoraj i nagrałem wczoraj, pokażę Państwu, jak się zmienia podejście inwestorów, co świadczy o dobrym świecie do inwestowania, a nie złym. Dobry świat do inwestowania to jest świat, w którym inwestorzy nie są przekonani do niczego. Ich percepcja, ich myślenie też na jakiś temat, jakikolwiek temat, łączy ze sobą często sprzeczne idee, sprzeczne informacje, sprzeczne koncepcje. W zależności od danej sytuacji. To jest absurdalne, bo rzeczywistość rynkowa nie zmienia się w kategorii inwestycyjnej, ja nie mówię w kategorii spekulacyjnej. Przez większość czasu, z wyjątkiem jakichś jednych wielkich, dużych, negatywnych niespodzianki, które zmieniają cały świat, początek pandemii może być taką historią, wielki kryzys finansowy, wielki kryzys lat 30., druga wojna światowa, pierwsza wojna światowa, rewolucja bolszewicka. Są pewne wydarzenia na świecie, które mogą zmieniać rzeczywistość na poziomie lokalnym, globalnym, w większej skali, dla większych bloków ekonomicznych, dla dużych państw. Natomiast przez większość czasu pojedyncze wydarzenia, które budzą skrajne odczucia, przede wszystkim te negatywne, nie przekładają się one na fundamentalnie istotną rzeczywistość gospodarczą, a co za tym idzie rynkową. Bo krótkoterminowo rynek ze względu na to, jak wycenia rzeczywistość, w optymalnym scenariuszu w kategorii 12, 24, czasami 30 miesięcy, jeżeli napotka jakąś przeszkodę, którą wcześniej zignorował lub inaczej wycenił, skraca zakres wyceny, skupiając się na krótkoterminowym koszcie, wyceniając najbliższe 3 miesiące, co prowadzi do po prostu zmiany, do zlikwidowania potencjalnej pozytywnej rzeczywistości w kategorii powyżej 3 miesięcy. Skupiamy się na tym, co może się stać złego w przeciągu 3 miesięcy i to prowadzi do korekt, pullbacków, zmienności na pojedynczych sesjach i nie tylko.
Mówię to w kontekście tego, co się dzieje. Mamy raz pozytywne sesje, niektóre firmy spadają 7, 8, 10% albo i więcej. Mamy negatywne sesje i z drugiej strony pozytywne. Firmy odbijają kilka, kilkanaście procent. Indeksy również raz spadają 2-3% na jednej sesji, potem szybko odbijają, potem znowu spadają. Inwestorzy halucynują, ponieważ gdy akcje spadają, mówią, że dochodzi do krachu. To jest koniec tej bańki, bo to, tamto, siamto i tak dalej, tak? Uzasadniają spadki krótkoterminowe. Jak coś rośnie, to mówią, to rośnie, bo sztuczna inteligencja zmieni świat, bo będzie lepiej, bo jest nowy paradygmat gospodarczy. Tak naprawdę jedni i drudzy nie mają racji, bo pojedyncze zachowanie cen akcji nie mówi o niczym. Powiem więcej, nawet tygodniowe nie mówi o niczym, nawet miesięczne nie mówi o niczym. Tak naprawdę jakiekolwiek przewidywanie czegokolwiek, momentum, nawet jeżeli mówimy o tych najkrótszych cyklach politycznych, które przede wszystkim są w Europie, tam minimalnie mówimy o zakresie 3 miesięcy, czyli na tym najkrótszym zakresie wyceny, której podejmuje rynek. Więc jeżeli analizujemy coś w kategorii dnia, tygodnia, nawet miesiąca, nie uwzględniając szerszego kontekstu czasowego we własnej analizie, prawdopodobnie popełniamy błąd. Właśnie nie zwracając uwagi na ten mechanizm. Więc akcje raz spadały, raz rosły, raz spadały, raz rosły. Dzisiaj jest podobnie. Niektóre bardzo rosną, niektóre mocniej spadają. Pojawiają się pytania o CAPEX. Czy to nie jest zagrożenie? O CAPEXie porozmawiamy. Jak wygląda różnica pomiędzy oczekiwaniami a rzeczywistością, gdzie jest pozytywna niespodzianka i które firmy mogą skorzystać na znacznie większym wzroście wydatków biznesowych big techów, ponieważ zawsze, prawie zawsze jest tak, rzadko powinienem używać słowa zawsze. To jest typowe na giełdzie, że na giełdzie rzadko jest coś, co jest zawsze takie samo. Prawie zawsze jest tak, że największym zwycięzcą dużych nakładów są firmy, które czerpią obok tych big techów. I celem inteligentnego inwestora jest prawidłowa interpretacja rzeczywistości w celu przewidzenia tych zwycięzców, którzy skorzystają obok, gdzie skupiamy się na tych największych wydających, ale mniej mówimy o tych zyskujących. Bo największe firmy nie dokonują same przełomu i same rewolucji. Potrzebują różnych warstw, różnych firm, do sprawnego wprowadzenia własnych usług, technologii, rozwiązań w celu rozwiązania jakiegoś problemu, który ma zostać rozwiązany właśnie ze względu na tą rewolucję. Ja powtarzam od początku tematu sztucznej inteligencji, jak on stał się bardziej wszechobecny w ramach mainstreamowych mediów. To jest coś, co prawdopodobnie zachowa się jak większość rewolucji technologicznych. Możemy je różnie interpretować. Czyli wydamy ogromne pieniądze, będziemy mieli jakieś rezultaty, ale na pewno za to przepłacimy. Bo zanim dojdzie do efektywnego zastosowania tych rozwiązań, starzy zwycięzcy staną się przegranymi i z tego chaosu, który pojawi się na dno bessy, dopiero będziemy w stanie zastosować rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji. W takim rozumieniu pełnej efektywności tych rozwiązań. To jest, oczywiście jest jedno wielkie pytanie i to jest zasadnicze pytanie, kiedy do tego dojdzie? Natomiast eksperci, którzy nie wiedzą nic o niczym, na przykład którzy zajmują się geopolityką, mówią, to jest bańka, te firmy wydają, tylko te firmy powodują wzrost gospodarczy. To jest nieprawda. No. Wystarczy cofnąć się do szkoły podstawowej i porównać stopy zwrotu z poszczególnych indeksów, podzielić je, podzielić też wzrost zysków w różnych miejscach i widać jasno. Już 25 rok taki był cały. Ci ludzie jeszcze tego nie zauważyli, że hossa jest nieregularna, nie jest skupiona na jednym sektorze. Big techy jako takie, niektóre miały lepsze, niektóre gorsze stopy zwrotu, ale one nie przewodziły całym rynkiem technologicznym. Jest to naprawdę można w prosty sposób to zaobserwować, nie trzeba być wielkim ekspertem. Więc zmienność, którą my obserwujemy, jest normalna. Kolejny przykład. Temat Japonii. Od ilu lat już ludzie mówią, że Japonia się załamie, bo rosną jej rentowności. Akcje rosną, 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 rosną. Oczywiście Japonia jest bardziej narażona na różnego rodzaju zjawiska flash crash, tak? Nagłe załamanie wynikające z wezwania do uzupełnienia depozytu i wyprzedaży, czyli wyprzedaży danych aktyw, gdzie Japonia wcześniej była stosowana jako baza do pożyczania pieniądza. Może do tego dojść. Natomiast normalizacja polityki pieniężnej, która doprowadziła do wystromienia krzywej rentowności, powoduje to, że sektor bankowy i inne sektory, które są bliżej value w Japonii niż wzrostu, radzą sobie lepiej. Dlatego nie trzeba było być wielkim ekspertem, żeby przewidzieć tą prostą rzeczywistość, że Japonia radzi sobie nieźle w tym świecie.
Ma pewne ryzyka, jest w jakiś sposób narażona, ale nie mówimy o inwestowaniu wszystkich środków w Japonii. Natomiast inwestorzy tego nadal nie widzą. Mamy niezłe PMI dla usług oznaczających ekspansję, stromą krzywą rentowności, relatywny impas, brak dużej legislacji, z wyjątkiem dyrektywy budowlanej, która stworzyła przegranych. W nie tak istotnych częściach, ale wpływając na jednokwartalne PKB, co nie jest problematyczne, bo PKB nie jest idealnym wskaźnikiem, ważniejsze są inwestycje biznesowe, które rosną. Mamy zmienność na rynku amerykańskim, mamy zmienność na rynku japońskim, ale te rynki radzą sobie nieźle. Przede wszystkim te rynki nieamerykańskie. Kolejne pytanie, które się pojawia, value wzrost, value wzrost. Mówię, że indeksowo świat nieamerykański powinien poradzić sobie do października lepiej niż świat amerykański, ale zwracając uwagę na fakt, że value jest głównie poza Stanami. Natomiast wybór odpowiedniego value w Stanach jest trudniejszy. Chociaż w 2025 roku część segmentu value w Stanach radziła sobie lepiej niż wzrost, to było to mniej regularne przez konstrukcję indeksu amerykańskiego, koncentracji technologii, rozłożenia indeksu MSCI i wielkości firm i faktu, że świat technologii jest w Stanach. Poza Stanami technologii jest bardzo mało w skali globalnej. Niektórzy nie są w stanie się z tym pogodzić, no ale takie są fakty. No, tak jak mówię, wróćmy do danych statystycznych. Wróćmy do prawidłowej interpretacji prostych procentów. Tak niestety albo stety jest. Więc w Stanach ciężej jest wybrać segment value, jeżeli globalnie value sobie radzi lepiej niż wzrost. Co nie zmienia faktu, że ta hossa jest nieregularna, najlepsze firmy wzrostowe, unikalne, oligopole, monopole. Ze względu na ten element pierwszej albo drugiej fali rewolucji związanej ze sztuczną inteligencją również radzą sobie dobrze. Natomiast jeżeli zamkniemy oczy i wybierzemy nawet największe firmy value w Stanach, prawdopodobieństwo sukcesu będzie znacznie mniejsze przy strategii dobierania losowych firm w jakimś modelu losowości niż w świecie europejskim, bo Europa szeroko jest value, z wyjątkiem pojedynczych rynków, jak na przykład Holandia. To jest prawie cały, czy Francja jest taka mieszana trochę, to jest prawie cały świat value. Co oznacza, że tam łatwiej jest też przez korelację na poziomie indeksów znaleźć, wracamy do podstawowej koncepcji inwestowania cyklicznego, łatwiej tam jest znaleźć wiele igieł w stogu siana Bo celem inwestowania cyklicznego nie jest poszukiwanie igły w stogu siana, tylko poszukiwanie stogu siana z największą liczbą igieł. W Europie jest to łatwiejsze niż w Stanach. Dlatego, bo obecna rzeczywistość gospodarcza bardziej premiuje, z wyjątkiem tych unikalnych, wspaniałych biznesów, bardziej premiuje value. Głównie w świecie nieamerykańskim i ten trend powinien być kontynuowany przynajmniej do wyborów. Co jeszcze? Jest to widoczne, jeżeli chodzi o siłę software'u w stosunku do S&P 500. Ta słabość value, ta siła value w stosunku do wzrostu. Czy świata innego niż świat software'u, który jest kojarzony ze światem czystego wzrostu. Bo my identyfikujemy value i wzrost na poziomie marż, ale takie grafiki nie są dobre. Bo value ma częściej większy dług. Co to znaczy większy dług? W stosunku do czego? Do wartości księgowej może value mieć mniejszy, bo ma znacznie większą wartość księgową. Ale główną miarą oceny tego, czy dług jest istotny, czy nie, czy jest długi, czy nie, jaki jest koszt obsługi zadłużenia w danej firmie w stosunku do jej zysku, jaki jest sposób finansowania tej działalności. Więc to jest grafika na poziomie chłopskiego rozumu, która nie jest do końca prawdziwa w tym rozumieniu. Jasne jest, ważniejsze w celu identyfikacji tego, czy coś jest value, czy nie jest, są marże. Poziom dywidendy może być, ale nie zawsze. Wyceny mogą być, bo chociaż wyceny nie przewidują stóp zwrotu, mogą przewidywać styl i mogą przewidywać krótkoterminowe oczekiwania. Natomiast same krótkoterminowe oczekiwania też nie przewidują stóp zwrotu, o czym trzeba pamiętać. Po co to wszystko mówię? Pokazuję w najprostszy sposób, że nie należy ulegać krótkoterminowym fascynacjom. Napisałem taki artykuł pod tytułem Dlaczego nie zakocham się w twojej ulubionej strategii. Żadna strategia nie jest trwale lepsza. Jedna część równania jest równa drugiej. Nie ma trwałej przewagi, ponieważ cykle są ważniejsze. Niestety. Oczywiście długoterminowo wspaniały biznes poradzi sobie znacznie lepiej niż ten kiepski, ale tutaj mówimy o zakresie zazwyczaj powyżej 3 lat. Nawet jakość firmy nie przewiduje stóp zwrotu w kategorii 6, 8, 12, 24, czy tam 30 paru miesięcy. Do 3 lat firma gorsza może zachowywać się lepiej od tej lepszej.
Ponieważ inne czynniki wpływające na to, jak rynek wycenia rzeczywistość, na przykład różnica między oczekiwaniami a rzeczywistością, czy możliwość pożyczania czy pieniądza w czasie, na jakim koszcie, na jakich zasadach, w jakiej ekspansji, w jakim szoku po drodze wpływa na stopy zwrotu. Więc nie można myśleć kategoriami to jest lepsze, to jest lepsze, tamto jest lepsze i tak i będzie lepsze. Tylko trzeba sobie zadać pytanie, co będzie lepsze w kategorii 30 miesięcy od dzisiaj i jakie inne zewnętrzne czynniki na poziomie politycznym, ekonomicznym i z sentymentu będą wpływały rzeczywiście na to, że to będzie lepsze, a nie gorsze. Zachęcam do zadawania pytań. Przypominam, że informuję też Państwa, jak ktoś nie przeczytał mojej informacji na Discordzie, w najbliższy wtorek, w ramach drugiego tygodnia lutego, pojawi się pierwszy webinar o 26 roku, gdzie omówimy zagadnienie, jak wykorzystać tą zmienność do własnych celów portfelowych. Więc wszystkich zainteresowanych zapraszam na stronę. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia.